Jesteśmy zmartwieni takim wynikiem wyboru, który jest bardzo daleko od naszych oczekiwań i trzeba z tego wyciągnąć poważne wnioski w wielu dziedzinach.
Ale Leszek Miller ogłosił po drugiej turze jednak sukces.
Mamy... No, za chwilę do tego wrócę i dlatego dzisiaj mamy o 11 posiedzenie Zarządu Krajowego, w sobotę mamy posiedzenie Rady Krajowej i trzeba z tego wyciągnąć wnioski także programowe, bo wie pan, co jest głównym dylematem lewicy? Zresztą to jest również w Europie, ja o tym mówię od dość dawna. Mianowicie jest w Polsce wielki potencjał lewicy społecznej. On co najmniej sięga 30% i mówię to też jako poseł z Warmii i Mazur, gdzie to szczególnie ze względu na struktury społeczno-ekonomiczne, jakby niezbyt dużą rolę Kościoła rzymskokatolickiego, wiele innych elementów. I ten duży potencjał lewicy społecznej nie przekształca się w tej chwili w znaczące poparcie dla lewicy politycznej, której no, najsilniejszym reprezentantem jest Sojusz Lewicy Demokratycznej. I w związku z tym pytanie jest takie, co trzeba zrobić? Czy to jest tak, jak na przykład niedawno napisał Leszek Moczulski, że elektorat lewicy wymiera? Nie. W moim przekonaniu, to oczywiście zasługuje na szersze analizy, my powinniśmy bardziej podkreślać lewicowy charakter w rozumieniu sprawiedliwości społecznej, egalitaryzmu, nie prymitywnie rozumianego, że wszyscy mają równe żołądki, tylko że wszyscy mają równe szanse. Proszę zwrócić uwagę, jak na przykład w niektórych krajach dzisiaj Europy, gdzie z jednej strony lewica no, też popełnia ogromne błędy i na przykład francuscy socjaliści, którzy zawsze byli najciekawszą teoretycznie partią w Europie, potrafili zejść na poziom, prawda, 13-12%, a mają przewagę w obu izbach, a z drugiej strony, jak weźmie się pod uwagę chociażby na przykład również nowe ruchy lewicowe, Podemos, czyli damy radę, prawda?
Tak.
To jest nawiązanie w jakiejś mierze i do hasła prezydenta Obamy i tak.
Chyba to hasła z euro, nie?
Czy Syrizy w Grecji.
2008 roku.
Więc to jest pierwsza rzecz. A po drugie, w tej kampanii myślę, że wielu naszym kandydatom i kolegom, bo oczywiście kierownictwo musi ponosić odpowiedzialność za to, zabrakło takiego ognia. Nie wystarczy dzisiaj, nie wiem, wydrukować plakaty, powiesić billboardy. Jak mówiła ładnie Eliza Orzeszkowa, jeżeli ktoś chce kogoś zapalić do czegoś, to musi mieć sam w sobie ogień.